No ale cześć, siemanko, z tej strony Foxy, z kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam gierkę, którą nagrałem podczas streama Dziobakova, do którego kanału będziecie mieli link w opisie i profilu na Twitchu również. No i co, graliśmy na początku duo, później trio, wy macie trio, bo tam zrobiliśmy wina dopiero. Pograliśmy chyba godzinę albo półtora, nie jestem pewien. No i co, zajrzyjcie do opisu, bo tam jest dużo fajnych linków. Trzymajcie się, znaczy no, miłego oglądania.
Dobra, postawiłem. Może taki iść. A dobra, no idzie na kulkę. Więc panowie to hardkorowcy.
Mm. A co? Trzeba ćwiczyć.
Nie, no pewnie, że tak.
No ja tą gierkę drugi raz odpaliłem. <laughs>
Dobrze, Foxiu, dawaj, dawaj, ćwicz, ćwicz. Giera jest spoko, ma potencjał. Jeszcze będę ją rozwijać.
A to jest gra od Epika?
Co ja polecę? O tu na zamek, o tutaj mniej więcej tak.
A to jest gra od Epika w ogóle, czy nie? Nie chyba.
Nie, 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 nie. A to jest Epika?
Nie?
Znaczy jest na Epic Store, ale to chyba nie jest ich.
A to nie wiem.
Oni wylądowali typy tutaj.
Dobra, no mnie już goni jakiś frajer.
Wow, ktoś próbuje mi tutaj strzelać ciągle. Boże, ich tu jest.
Loła ma na hita jest.
Dobra, jeden leży. Ale się podniesie zaraz.
Drugi leży.
Jeden jest na hita.
Jeden podjarany. Kurde, najgorzej, ja nie mam drugich rękawic żadnych. To raczej mi nie pomaga.
Dwa leży.
Dobra, zgubiłem go.
Leży.
Kurde, kolejny. Leży. Dobra, leży.
Brawo, brawo. No i pięknie.
Kolejny leży, dobra, wszyscy leżą. Huh. Poczekaj, zaraz, zaraz, synu, tak?
Ale ładnie.
Ja skończę to partię i wtedy do ciebie przyjdę, to mi weź. Dobra. A ja mogę w sumie wziąć. Stone'a.
Kolejny team. Jeden leży.
Kurde. Nie dadzą się choć nawet chwilę przy tej przegrupować.
Ja nie mam w ogóle życia.
Co z nimi? Gdzie oni są?
No typie, co ty robisz?
Ła, jeszcze szoka dostałem.
Dobra, leży.
Ty no, że ja go trafić nie mogłem?
Exiluję jednego.
U mnie na hita jest. Dobra, nieważne.
Dobra.
Nieaktualne.
Dobra, jakby go nie rozwalił, to bym mojego firebola dostał, więc git. O, dobra, ale to wszyscy? Nie, wszyscy, no bo ten już nie był w kulkę.
Tak.
I zaliczyło kogoś.
Tam, Foxiu, masz epicką skrzynię za ten, na plecach.
Ja 10 HP miałem. 3 HP miałem cały czas, wiecie?
No, jesteś progracz, to wiesz, dla ciebie 1 HP starczy.
Bez kitu, nie widziałem jej.
A przed chwilą mówię, że wystarczy, że na mnie spojrzą.
No, ale wiesz, no spojrzał i zginął. <laughs> A jedę tam jeszcze, tam widzę coś jest. Krancyk dla ciebie, pasek tam chyba.
O, mam już jakiś biały.
No jest zaznaczenie fioletowe.
O, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tam jesteś.
Czemu nie wzięło tej rękawicy? Hello? Krancyk, jak coś, to ja mam tego, potek dla ciebie trochę. Może, chyba, że już masz.
Już mam, już mam, już znalazłem.
Tak? Aha, dobra.
Dzięki.
Bo ja poleciałem tam, udało mi się sfarmić parę.
Mhm. Słyszę skrzynkę i nie widzę.
Czasami są skitrane gdzieś tam, wiesz, pod jakąś podłogą dziwną.
Jakbyście znaleźli pioruny te epickie, to dajcie znak.
Tutaj już jeszcze poty jakby coś mała chociaż.
Przecież ja zaznaczyłem tam epickie pioruny.
Nie wiem ile macie.
Ja już full mam.
Ja mam fulla. Szkoda, że też nie pokazuje jakie ten, właśnie jakie wy macie rękawice na przykład, te główne, w sensie poziom. Tak żeby wiesz, mówić.
Szkoda, szkoda, no.
O, kulka tam jest.
No Fox odpalił.
No co tutaj na moście? A odpalona jest. Kto odpalił?
Ja.
Fox.
Tak?
Tak. No przecież ja tu się przemieszczam. 200 na godzinę.
No to już sfarmione. Przeze mnie.
Aha.
Częstuj się.
Kurde, jest strefa, nie? Tak by the way.
Bez kitu.
Dobra, fru.
Mam typa?
Gdzie? A gdzieś tutaj widzę.
Nie mogę zekselować.
Ten, Foxiu, epickie, zło, ten, zimowe.
Typ, typ.
To nice.
Legendarne, znaczy zimowe.
Dobra, mam. Dziękuję.
Chyba jakieś boty były.
Ale to botów to już nie ma o tej porze, ci powiem.
To dziwni gracze.
No wiesz, no może początkujący na przykład, nie? Tylko pamiętajcie, że to jest jeszcze jego teammate gdzieś. Macie coś ciekawego dla mnie?
Tu masz te pioruny.
A, nic ciekawego. Też inaczej. Tam armorki jakie zostały, nie? Chyba.
Chyba tak. Ej, ja mam w ogóle pełno armor, mogę dać.
Co? Nie, ale to chodzi o to, żeby po prostu pozbierać, wiesz, nie?
A to leży. Mhm.
Bo ja wiesz, tam brakowało parę, to wiesz, dojadłem i...
Użyj coś tam po armorku i uzupełnijcie. Znaczy tam. Krancyk.
Lecimy dalej.
Ale wysycha szybko.
Ten lód?
Mhm.
Dobra.
Dobra, tu musimy się porozglądać chwilę. Tak, przynajmniej.
Typ.
Ech. Tego labiryntu to ja nie trawię, powiem szczerze. Takie skitranie się potem ci za plecami wyskakują, tam się ciskają.
Tak, wieki. Dołączymy się.
Pewnie, że tak. Ja sobie fireballa rzucam, nie? Tak wiecie, to moje.
Dostał.
Do pleców. Dostał, ładnie.
U mnie jest jeden. Ucieka. Na hita jest. Dobra, S.
Jakiś typ jeszcze na mnie tutaj jeden siedzi.
Oj, oj, ja umieram.
Ja muszę się uleczyć.
Ło, Foksiu. Masz tam na tobie siedzi, czy jak?
Tak, zginąłem. No i dobije mnie zamiast podnieść swojego.
Jadę.
Uleczę się chwilę, poczekaj.
Kurde, ilu ich tutaj jest? Pierdziele, ich 50 tutaj. Ja mam 5 HP.
Tam dwa teamy były.
Ła, dobra, trafił mi w locie. Uuu.
Chodź tu do mnie zejdź.
Szybko, szybko, ty dawaj, dawaj, dawaj.
Nie podniosłeś.
Chodź, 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 tu, tu, tu.
Czemu mnie nie podniosłeś?
Ej, co się stało?
Jakiś błąd. Bo w złym miejscu stoisz.
Typ, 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 typ.
Dobra, ja go odciągnę, nie? Ale ja nie mam zbytnio HP.
Co się z moją postacią stało, what?
Dobra, nie żyję.
Leży.
Ła, dostałem. Shit. Ja zginę. Czy na chwilę skitram.
Dobra.
Leży, leży, leży. Cała drużyna down.
Dobra. Pięknie, pięknie.
Ale nie wyzywaj ich.
Strefka jakby co, nie?
I mi się przypomniało, że w tej grze można kucać. Ale jaja.
Że co można?
Kucać.
Kucać?
A, koniec.
No.
No ale powiem szczerze, nie wiem, do czego to potrzebne, te kucanie jest. No czasami można się skitrać, nie? Ale tak to... Kurde, ja w ogóle apteczek nic nie mam.
Koło nas są ludzie.
O, jest apteczka jakaś. Kulka mocy tam jest, jakby co.
Tak, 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 tutaj dwie osoby.
Typy.
Są trzy osoby. Lecą nas.
Mhm.
Ja z jednym typem walczę, ale już go odpuszczę sobie.
Leży. Leży prawie, loła ma.
Ja się odrodzi. O, dostał, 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 dostał. Dostał do kolejny, dobra.
Leży, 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 leży. A gdzie tam uciekł?
Ja jednego dobijam.
Jest, widzę.
Dostałem, dostałem. Na mnie jest, na mnie jest.
Spróbuję ci, Foxiu, podnieść, nie? Nie wiem, czy da radę, ale spróbujemy, nie?
Mhm.
Podnieś, podnieś, bo ona uciekła.
Nice.
Nie wiem, tu ciągle kogoś słyszę na tym.
Ej, bo zostały trzy osoby, uważajcie.
A mi mało leczenia.
No to ładnie, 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 ładnie.
Ja w ogóle kewów nie mam.
Tutaj są kewy, jakby co jeszcze.
Ja mogę rzucić.
Macie? Czy tu kewy były?
To ja lecę do Dziobakowa.
Tu jest kupa kewów jeszcze, wszystkiego tu jest kupa, powiem szczerze.
No i pięknie.
Wow.
No coś tu było.
Dwie osoby zostały. Weź się uleczcie, Foxiu, masz tutaj kewów.
Bez kitu, ile to jest leczenia? No widzę właśnie.
Tylko pamiętajcie, że strefa się zaraz zamyka. O, tam są typy. Tam jeden biegnie.
No ja mam szybką rotację. No się nie przejmujcie, ja szybko dojdę.
Odpalił tą
Tak, ale to wiesz, teraz ten se może.
skrzyneczkę.
Foxiu, ulecz się, wtedy leczymy, nie?
Shit.
Nie wiem, tam się gdzieś skitrał. Ale krancyk masz na plecach typa. Tam przy zamku się kit chowa. Nie wiem, czy oni są razem, czy nie.
Widzę, widzę.
O kurde.
Za tą leci Fox.
Oni w górę latają, tak jak my wtedy, krancyk.
No, no, no.
Dostał.
Ale wyrwał ode mnie z firebola.
Dobra, obi.
Kurde, oni latają tak jak wiesz.
Damy jej radę, są we dwójkę i są obici bardzo.
Dobra, jestem na samej górze. W sensie, no.
Dobra, jeden leży.
Dobrze, dobrze.
Znaczy leży, no nie leży, bo się oczywiście odnowił. Dobra, leży. Dostał ten z firebola też jeden.
Ściągniemy ich.
Ale dostał w powietrzu z firebola. Wow! Wow!
Nice!
To jest powtórka.
Wow, super! Ale akcja.
Ale replay. To nas normalnie leci na streamie.
Ściągniemy ich.
Ale dostał w powietrzu z firebola. Wow! Wow! To jest powtórka.
Nice! Wow, super!
O kurde, dwa fireball.
Nice. Ile fragów? 14.
Aż muszę obejrzeć tego replaya.
To już nie jest tak.
A to nie, to nie wiem, czy wczytało.
1100 PL.
A to nie ten jeszcze, nie wczytało mi go dobrze.